Witajcie w marcu. Piękna pogoda, słońce, po prostu jest energia do działania i ja rozpoczynam ten dzień w ogrodzie w poszukiwaniu wiosny. Zaraz Wam pokażę, jakie piękne kwiatki zaczynają wychodzić. A to jakaś kłótnia widzę, tak? Teraz udajecie. Takie grzeczne. Spójrzcie, jak tutaj się pięknie fioletowo zrobiło i dosyć dużo tutaj tych kwiatków wyrosło, ale widzę, że to jest dopiero początek. I tutaj wzdłuż ogrodzenia też coś zaczyna wychodzić, ale myślę, że to będą zupełnie inne. Patrzyłam na prognozy pogody. Ma być teraz przez dłuższy czas, tak po czternaście stopni, więc chyba najwyższa pora zabrać się za pracę w ogrodzie. Jesteśmy teraz koło mojego ogrodu zimowego. Tu zauważyłam, że wokół drzew właśnie też są posadzone różne kwiatki, więc będzie to pięknie wyglądać. Dlatego też nie sadziłam roślinek cebulkowych, żeby zobaczyć, co tutaj wyjdzie, a dopiero wiosna się zaczyna. Zobaczcie, co tutaj mam pięknego. Jakiś czas temu kupiłam świetną, ręcznie robioną donicę na kwiaty, więc zaraz wybieram się do ogrodniczego i będę tutaj coś sadzić. A te jak się ganiają. Bambi! Zdejmuję tutaj moje ostatnie światełka. Trzymałam je, słuchajcie, do końca, do ostatnich śniegów, ale z tego co widzę już nie zapowiadają ich. Pamiętam, ja mam urodziny drugiego kwietnia, jak byłam u moich rodziców kiedyś i śniegu było wtedy po kolana, a zdecydowanie już go tu nie chcemy. Ogólnie muszę Wam powiedzieć, że ten tydzień jest dla mnie bardzo wyjątkowy, bo mamy dużo okazji do świętowania, o czym opowiem Wam w dalszej części vloga. Przyszłam zgarnąć ostatnie lampki, ale tutaj znalazłam już żółte pączki. Kurczę, takie piękne słońce, pogoda, a tak mi zmarzły dłonie, więc no niestety nie można jeszcze ruszać się bez rękawiczek. Ja zrobiłam obczajkę tutaj okolicznych różnych centrów ogrodniczych i szkółek. Widzę, że jeszcze nie wszystkie są otwarte, na pewno nie te, w których kiedyś byłam, ale znalazłam jakieś nowe miejsce i jadę po kwiatki. Zamówiłam wczoraj <laughs> również torcik. Dobra, jestem w samochodzie i jadę w takim razie po jakieś kwiatki. Pieski zwołałam do domu, ale one mają tak jak ja. Jak jest słońce, to po prostu latałyby tylko w ogrodzie i nie wracały do domu. Także dobra, jadę. Ogólnie powiem Wam, że muszę zrobić wielkie porządki w domu, w ogrodzie, w garażu. Trochę nie mam do tego głowy, trochę nie miałam siły i też nie mogę się nadwyrężać jeszcze po tym zabiegu. No ale powolutku, małymi krokami. No tu jest w czym wybierać. <laughs> Może jakieś wiszące kwiatki, ale kolorowe. Bratki zdecydowanie. Prymulki mi się podobają, fajnie wyglądają.
Z babcią gadałam przez telefon, powiedziała, żebym sobie stokrotki też kupiła. Fajnie będą wyglądały razem w jakiejś takiej kompozycji. Może jakieś ziółka kupię do posadzenia. Tymianek, oregano. I to na zewnątrz chyba już można posadzić, tak mi się wydaje. A tutaj mięta jaka piękna. A to są chyba liście laurowe, tak mi się wydaje. No tutaj tyle tego jest, że w sumie nie wiadomo co wybrać, ale bardzo ciekawa rzecz. Te roślinki. To jest wierzba pleciona i ona będzie tutaj tak rosła do góry. Do środka można coś wstawić albo ją nawet podświetlić. No tutaj tych wierzb to jest naprawdę bardzo dużo. Te fajne. Takie okrągłe. I wynalazłam tutaj moje wspomnienie z dzieciństwa. Nie zapominajeczki. To na pewno wezmę. Tak wygląda póki co mój koszyk zakupowy. Pięknie. Wpadłam tutaj do drugiej alejki. Ogólnie iglaków to mam dużo, ale może coś ciekawego by się znalazło. Szukam jakichś ciekawych doniczek, takie zwierzęta, ale nie mój klimat. Te domki jakieś śmieszne, drewniane. To nie przeżyje mi to na zewnątrz, raczej nie bardzo. Tutaj na ziółka. Kwiatki w bagażniku, więc jadę je posadzić. Z tyłu między siedzeniami udało mi się wierzbę wcisnąć, żeby tam nie poleciała przypadkiem.
A wracając z tego ogrodniczego, to mam po prostu drogę totalnie przez las.
Marzec, miesiąc świętowania, dużo okazji specjalnych, ale w tym tygodniu mamy ich aż trzy. I <laughs> z tej oto okazji kupiłam sobie coś, na co miałam ogromną ochotę. A oto mój ulubiony tort pomarańczowy. I zrobię coś, na co zawsze miałam ochotę, czyli po prostu biorę tort, biorę łyżkę i jem to tak, wiecie, od razu. Jeju, jak ja uwielbiam ten tort. On jest przepyszny. Mm. Bajka. No dobra, powiem Wam, o co chodzi. Pierwsze święto, zakup domu, dokładnie ósmego marca podpisałam umowę rezerwacyjną na ten dom z tym pięknym ogrodem. Drugie święto, siódmego urodziła się Bambinka, ósmego Dzień Kobiet, a o ile pamięć mnie nie myli, to czternastego zawitała do nas Pandusia, także no słuchajcie, po prostu kumulacja świąt. Żeby tutaj nikogo to nie zmyliło, trawa jest na maksa mokra, ale położyłam sobie pod kocyk coś, żeby było cieplutko i zajadam ten tort.
Mm. Rewelacja. Oczywiście nie zjem tego całego tortu naraz, ale może jedną czwartą. <laughs> Wróciłam do domu i pokażę Wam diabła wcielonego. Patrzcie, jaki brudas. Co to za łapy brudne? Gdzie pani była? No w rzece, a gdzie? Dobrze mi nie wskoczyła na kolana. Najlepiej być brudasem. To jest najszczęśliwszy piesek. Nie przyznaj się do niczego. <laughs> Idziemy cię myć. Paula w białej koszuli, co się rzadko zdarza, no ale wiadomo, świętowanie domu. To trzeba się ubrać na galowo. <laughs> Wzięłam koc, który już i tak jest do prania i użyję tej pianki do łapek. Bugalugs. Bardzo fajna jest, bo nie ma sensu jej teraz myć całej. I tak zaraz wlezie do rzeki czy gdzieś tam. Także powiem Wam, że fajnie mi się ona sprawdza. Przydałby się tu jeszcze jakiś papier. Bardzo fajna jest ta pianka, ponieważ ten aplikator na łapkach, on jest silikonowy i się go zdejmuje. Można go umyć ładnie. Brudziu, chciałaś włazić, to teraz musisz troszeczkę dać się wyczyścić. Już nie no, bez przesady, ale wiecie co ona pierwsze co zrobiła? Wlazła na legowisko. Łapcie tylnie. Tak, oczka zamykam, ja już do spania. Widzicie jej minę? Tak, ja jestem śpiąca, brudząca. Nasz brudniczek już zasypia. Ogonka nie chcemy, bo już czysty. Czyścimy łapy. Daj się wyczyścić. E, e. No takie to chihuahuaki są śmieszne. Brudzik. O, ale tu masz błota. O matko, matko, matko. Ręce całe czarne, a, pec... a ja nie wchodziłam do błota i co? Mam teraz cierpieć? Nie, nie wiem, co ty zrobiłaś ze sobą. Tyle ci mam do powiedzenia. Nie wiem, czy to nie szybciej byłoby cię umyć, ale już trudno. <laughs> Żeby się tak jeszcze w kąpieli ładnie leżała, to bym była zadowolona. E, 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 leżysz. Jakby jeszcze pandusia była taka grzeczna jak ty, to już w ogóle byłby szał. Że chociaż jedna w tym domu się udała. Co do kąpieli. Nie no, te łapy są cały czas brudne.
Ulala, ale dzisiaj słońce świeci, no pogoda jest po prostu boska. Zapraszam na ulubiony segment, czyli odpakowanie paczek. Ale powiem Wam, że jeszcze odnośnie tego tortu, to zdecydowanie będę kontynuowała tradycję i co roku będzie <laughs> jedzony. Dobra, słuchajcie, zacznijmy sobie od supli, czego Wam nie pokazywałam wcześniej, jaką piję omegę. Piłam kiedyś tą instagramową, ale to się wgłębiłam w te tematy i powiem Wam, no drogo wychodzi, więc polecam z Norsan. To już naprawdę od długiego czasu sobie kupuję. Jest fajna witaminka K dwa, bo mi się skończyła, a przy dużych dawkach witaminy D zawsze biorę. No i selen, to moje ulubione kropelki, już Wam pokazywałam, naprawdę są super. Tutaj będę miała ciekawą rzecz. Wiecie co ostatnio za mną chodzi? Ceramika. Jakaś taka, wiecie, wiosenna, kwiatowa.
Coś pomyślimy na ten temat, bo mam właśnie dużo takiej, wiecie, zimowo-świąteczno-szyszkowo-grzybkowej, a zdecydowanie teraz wiosna budzi się do życia. Jak ja w ogóle to otwieram? Nieważne. Słuchajcie, rzecz, o której ja chcę Wam powiedzieć, to, co ja wprowadzam teraz regularnie, to picie ziół. Więc nie będę mówiła, że koniec z herbatkami, ale chcę sobie wrobić taki nawyk. Więc liście szałwi. Wszystkie tutaj mam z Dary Natury i polecam. Słuchajcie, tutaj mamy też certyfikat ekologiczny. Szałwia ma szeroki zakres zastosowania. Słuchajcie, ja będę sobie robiła takie swoje mieszanki, ponieważ jak widzę takie gotowe mieszanki, powiedzmy, nie wiem, na wątrobę, na coś tam, to szczerze, to są po prostu drogie, a można sobie samemu wymieszać. Więc szałwia jest bardzo wszechstronna, ale myślę, że warto szałwię też mieć przy wypadku jakichś przeziębień, na przykład ból gardła i tak dalej. No ale fajnie też na nasz układ hormonalny. Dobra, nie będę tutaj się rozwijać, więc szałwi mam aż dwie paczki. Słuchajcie, rozmaryn, można używać tego jako przyprawy, ale można sobie też to zaparzyć i tak też planuję dodawanie do moich mieszanek. Dalej mamy pokrzywa, liść. Kolejny to jest, słuchajcie, kwiat koniczyny czerwonej. No taka koniczynka znana nam <laughs> roślinka, ale słuchajcie, też jest fajny wpływ na kobiecy organizm. Ja myślę, tutaj okres menopauzalny cały czas piszą, ale no zdecydowanie myślę, że dla każdej kobiety, choć nie tylko, się sprawdzi. I tutaj z takich większych to mamy meliskę, wiadomo, i jeszcze wzięłam e, ziele skrzypu. Także będzie, słuchajcie, ostra mieszanina <laughs> ziołowa. Powiem Wam, że jutro mam spotkanie online z moją znajomą, doradcą dietetycznym, żywieniowym, zwał jak zwał. No i co Wam powiem? No lecimy z ostrym planem ogarniania mojego organizmu. No myślę, że warto się tym zająć. Wiosna, w ogóle jestem jakaś taka zmotywowana, wiecie. Po tym moim zabiegu to też czeka mnie długi proces do doprowadzenia tego wszystkiego do normalności, ale jakby się to już dobrze goi, więc w takim razie mam tutaj miejsce na zrobienie czegoś nowego. A co ja tu zamówiłam? Dobra, już wiem. To tak Wam pokażę na szybko, bo ja po prostu robię dalej opatrunki, więc tutaj mikrodacyl do odkażania, P H haft do bandażowania, no i jakieś takie kompresy i takie tam. Paula, stały bywalec aptek. Już mi się nie chce chodzić, więc zamawiam online. Witajcie w mojej łazience. Przyszłam tutaj z zakupami małymi z Rossmanna i wypakuję, pokażę Wam, na co tutaj nowego się skusiłam. Część jest nowości, a część takich rzeczy, które używam cały czas. Słuchajcie, pojawiły się nowe maseczki w płachcie z Isany.
To jest jakaś wiosenna edycja. Powiem Wam, że ja nakładam maseczki albo codziennie, albo dwa razy dziennie, więc potrzebuję dobrej cenie tych masek. I słuchajcie, one teraz są w promocji. A jeżeli chodzi o składniki, mam tutaj kwas hialuronowy, pantenol i ekstrakt z magnolii, więc świetnie. Następnie, słuchajcie, do przetestowania wzięłam nowe, wiecie, że ja jestem fanką tych rękawiczek nawilżających, więc znalazłam takie z Perfekty. No, robi się coraz cieplej, natomiast mam tak wrażliwe dłonie, że muszę cały czas to nawilżać. No i sami mi napisaliście, że dziękujecie za polecenia tych z Isany i faktycznie, no nic nie ratuje rąk jak tamte, ale trzeba stosować regularnie. E, tutaj, słuchajcie, mamy trzydzieści procent kompleksu masło shea, emolienty i glicerynę. Także zobaczymy, czy będą lepsze. Zobaczcie, jakie śmieszne tutaj mam gogle. <laughs> To są, słuchajcie, takie płatki hydrożelowe nawilżające pod oczy z ceramidami, kolagenem, kwasem hialuronowym, rozmarynem, rumiankiem i zieloną herbatą, więc będą miały takie działanie rozjaśniające, nawilżające. Też te płatki nakładam codziennie. Nakładam te z Pixi, które Wam pokazywałam, ale mówię, naprawdę chcę sobie coś nowego czasem potestować. Zrobiłam zapas tych moich e, isanowych rękawiczek. Te są najlepsze. One są teraz w promocji, więc polecam. Sprawdźcie sobie dostępność w aplikacji, bo no, często ich nie ma. No i wzięłam coś sobie dla testu. Miya, w ogóle oni też teraz też mają promocję chyba trzy za dwa. I to jest balsam ujędrniająco-wygładzający. Ja na twarz używam retinol, więc jest to kuracja złuszczająca, przeciwzmarszczkowa, przeciwtrądzikowa, ale myślę, że na ciało fajnie też zadziałać, też anti-aging. I tutaj mamy balsam z kwasami A H A oraz witaminami, więc ja nie będę tego nakładała codziennie. Myślę, że dwa razy dziennie, trzy razy, trzy razy w tygodniu to miałam na myśli, um, ponieważ no, później trzeba będzie dobrze nawilżyć skórę. Kwasy A H, glikolowy i mlekowy, witamina, ekstrakt z guarany, ekstrakt, ekstrakt z krwawnika pospolitego. O, krwawnik powinnam sobie kupić do picia, też jest super dla nas kobiet. Mocznik, sok z aloesu, trehaloza, kwas hialuronowy, ceramidy, masłusza, więc naprawdę fajny, bogaty skład. Będę testować. Pierwszy raz kupiłam siata pusta, siata z moich ukochanych lodów wrocławskich. Boże, słuchajcie, ja kupowałam tyle kart, bo kupowałam sobie po prostu jakby vouchery na lody i chodziłam z tymi lodami i gdzieś tam w gratisie były plecaki, torby, a ja byłam zakochana w tych lodach. Coś, do czego mam słabość w jedzeniu, to ten tort, który Wam pokazałam, chipsy i lody, ale tylko tamte. W sensie może znajdę jakieś inne, ale na drugim miejscu mam te swoje, które robię sama, więc chociaż tyle dobrego, bo wiem, co tam jest. Muszę zrobić w ogóle jakąś metamorfozę tej łazienki, w ogóle metamorfozę całego domu, ale powiem tak, ja nie daję sobie żadnego ciśnienia na robienie tych rzeczy, bo wiem, że czym szybciej, czym więcej rzeczy naraz na głowie, tym robię to gorzej, tym po prostu mnie to nie cieszy. Jak ja się tu przeprowadziłam, Zapierdziel był z kalendarzami, to raz. Później tutaj te malowanie całego domu, to ja sobie teraz szczerze powiem, nie wyobrażam, żeby wprowadzić z powrotem ludzi tutaj, choć ja wiem, że tu muszę jeszcze zrobić ściankę, myślałam, żeby dać tam jeszcze jakąś fototapetę, także no kurczę, jest tego dużo, ale mam takie podejście, przecież ja będę tu cały czas mieszkać. No to po co mi jakiś pośpiech? Jest dobrze, jak jest. Myślę, że to jest błąd wielu ludzi, że mamy jakieś plany, marzenia, cele, osiągniemy je i zaraz, od razu szukamy kolejnych. Nie zdążymy się nacieszyć z tego, co jest, z tego, co tak naprawdę bardzo pragnęliśmy i wydaje mi się, że to jest taka sztuka życia, żeby doceniać te małe rzeczy. Pokażę Wam. Mam taki, kurczę, jak to powiedzieć, moment w ogrodzie, w którym po prostu mi się przypomina, jak to byłam pierwszy raz. Stoję w tym jednym konkretnym miejscu i mam takie wspomnienia. No to jest tak, najczęściej wychodzę sobie przez te okno tarasowe, no i mam ten widok, ale zdecydowanie rzadziej jestem z drugiej strony, tej od ogrodu zimowego. Postawię sobie tutaj statyw. Jak sobie idę tutaj tą alejką, mam po prostu taki zachwyt, jakbym pierwszy raz tutaj była. Wow, serio wam mówię. Chciałam powiedzieć, że pierwszy raz byłam tutaj rok temu, ale nie, no byłam wcześniej, bo byłam w lutym, ale w marcu podpisałam właśnie umowę rezerwacyjną na ten domek. Ten śpiew ptaków. Tutaj w tym miejscu zdecydowanie wiem, co to jest cieszyć się każdym dniem. Tu się nie da inaczej, naprawdę. Ja się czuję, jakbym żyła w bajce i ciągle do mnie to nie dociera, że to jest po prostu moje, naprawdę. W jakiś sposób był to odważny krok, choć ja osobiście tak się nie czuję, bo zmiana miejsca zamieszkania, województwa, zupełnie nowe otoczenie. Dla mnie to są fajne rzeczy. Zawsze sobie to miło wspominam. Nawet jak się do Wrocławia przeprowadzałam, nikogo tam nie znałam. Postanowiłam spontanicznie, że tam zamieszkam. W sensie spontanicznie nie wybrałam tego miasta, bo robiłam duży research, żeby była to dobra inwestycja i te inwestycje mi się opłaciły w taki sposób, że dzięki nim mogłam po prostu zamieszkać tutaj. Chyba już zakończę ten wywód, bo po prostu brakuje mi tutaj słów, szczerze. Szybka przebiórka, herbatka i lecę do ogrodu, zanim zajdzie słońce, ogarnąć te kwiaty.
Idę po ziemię, do kretowisk. W ogóle jaką piękną trasą jechałam, taką wzdłuż lasu, tam jeszcze jakiś spływ kajakowy niedaleko. Mówię, kurczę, jestem wręcz zachwycona miejscem, w którym mieszkam i takie piękne domy były. Ale powiem Wam tak, że wiadomo, nie znajdzie się domu idealnego. Mogłabym sobie wybudować dom, ale absolutnie nie chciałabym tego robić, bo wiem, ile to jest stresu. Zakładam rękawiczki.
Więc a ze względu na swoje zdrowie i na to, jak się obsuwają różne rzeczy, terminy niezależne od nas, to nie chciałabym nigdy budować domu, ale jestem tak zadowolona z miejsca, w którym mieszkam, że chyba lepiej być nie mogło, tak szczerze. Zbieram ziemię, powiem Wam, że no chodzenie po tym zabiegu już w miarę okej, ale też nie mogę jeszcze za dużo. To jednak tutaj w tym ogrodzie robienie, kucanie, schylanie się, uważanie, żeby jeszcze gdzieś się nie uderzyć. Jest to jakimś wyzwaniem, ale ja no nie mogę siedzieć w miejscu, ja już chcę robić rzeczy, naprawdę. Także chociażby te kwiatki, taka mała drobnostka totalnie mnie ucieszy. Dobra, nie za dużo, żeby móc to przenieść. Jednak jakoś zimno się <laughs> zrobiło. Założyłam czapkę. Pierwsze co? Jak to jest zapakowane? Muszę wykorzystać trochę folii, żeby zrobić osłonkę w tej doniczce. Szczerze mówiąc, może bardziej przydałoby się tutaj jakiś taki zszywacz tapicerski, ale wykorzystamy to tak, jak jest. Najwyżej potem to, nie wiem, przykleję nawet na kropelkę. Nie jest za mało? Chyba nie. Lubię te roboty ogrodnicze. Mówię to, jak się wiosna zaczyna. Zapytajcie mnie latem, czy dalej to lubię. <laughs> No i dobra. Poszukuję jakichś mebli ogrodowych. Przecież nie kupowałam na jesień. Było trochę bez sensu, bo było bardzo mało wyboru. Ktoś mi coś mówił o jakiejś takiej hurtowni. Nie wiem, no mogę gdzieś w Polsce podjechać, zobaczyć jakieś fajne rzeczy. Jak do Czacza jechałam, to chyba no tu się okazuje, że chyba trochę za mało tej folii. Pozdrawiam siebie. Posadzę te kwiatki jednak na siedząco. No, co wam powiem, coś mnie po prostu opętało. Nasypałam tutaj bardzo dużo ziemi, plus ta doniczka drewniana też jest ciężka. Nie mogłam podnieść tego ze stolika. Właściwie podniosłam to, ale tak poczułam lędźwie. Masakra. Dobra, więc na razie ta donica będzie stała tutaj na ziemi. <laughs> Ja nie mogę dzisiaj z siebie. Nie myślę logicznie, ale zapominam, że po prostu inaczej moje nogi funkcjonują i no dobra, <laughs> nie będę tu się rozwodzić. W każdym razie chcę tutaj zrobić takie połączenie, czyli prymulki i stokrotki. Widzę, że dobrze ukorzenione. Powsadzam sobie to na przemian. Hmm, ja myślałam, że w tych samych kolorach wzięłam, to jednak są trochę ciemniejsze chyba. Po dwóch stronach. To głębiej wsadzę, tylko zobaczę, czy potrzebuję zrobić większe przerwy, czy jednak nie. A może jednak od fioletów zacząć? Mam jeszcze dużo tych bratków, ale nie będę, kurde, z włosami to posadzę. <laughs> Ich tutaj mieszać, chyba będzie po prostu za dużo. Ewentualnie drugą taką donicę bym kupiła. Najchętniej bym wysadziła tych kwiatów tak wzdłuż tarasu. No chyba taka kolejność będzie najlepsza. Muszę sobie kupić taką matę do siadania do ogrodu. Widziałam, że wszyscy teraz je kupują, nie wiem, w Lidlu, w Action. Zobaczę. I chyba taka kolejność zostanie. Już trochę po ciemku, ale posadziłam jedną skrzyneczkę. Zobaczcie, jakie różowe niebo się tutaj zrobiło.
No, może tak nie widać. Z tej strony na pewno piękne chmurki. Hello, jestem w domu. Jak tylko rozkładam matę, to pieski na nią się układają. Trochę źle podnosiłam i lędźwie mnie bolą, więc rozkładam sobie matę do akupresury, więc rozłączę się z Wami, bo ja robię to na gołe ciało, najlepiej na ziemi. I potem sobie jeszcze zrobię jakieś ćwiczenia na lędźwie, ale ja ogólnie to jestem takim hardcorem, że ja potrafię na tej macie zasnąć.
Powiem Wam tak, tak mi się chce ze siebie śmiać, co ja odpierdaczam, że tak powiem. No bo tak, postawiłam sobie na górze doniczkę, żeby nie schylać się, bo nie mogę. Pandusiu, Pandusia mnie pociesza. Dziękuję Ci. Z tymi nogami się schylać i później co? Nie pomyślałam, że będzie takie ciężkie, żeby to podnosić. No panda! <laughs> Zrobiłam ćwiczenia, położyłam się na macie, nasmarowałam sobie maścią i co więcej mogę zrobić? Szczerze, oklejałabym się tejpami, ale sama tego nie zrobię, bo się człowiek tak nie wygnie. Mm, przypomina mi się akcja. Czemu ty mnie tak liżesz? Jak mi się popsuł... Um, jeszcze Bambi tu przyszła. Jak mi się popsuł akumulator, musiałam go wyciągać, dźwigać, donieść go do domu, naładować, potem z powrotem. Wtedy tak się <laughs> naćwigałam, że, że miałam taką kontuzję lędźwiową. Później się nauczyłam, że podnosić trzeba z dbałością o mięśnie i w ogóle wszystko, człowiek uczy się na błędach. Natomiast teraz przez te leżenie e, długie w domu i brak takiego większego ruchu, no to te lędźwie były po prostu osłabione. No co mam powiedzieć? W każdym razie trochę, trochę jaja. Zawsze sobie myślę w takich momentach, Paula kombinator. Zamiast zostawić tak jak jest, kwiatki jakieś wyjdą, Paula chce kupować nowe, sadzić, dźwigać, tam, ciam, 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 ciam. No cóż, no taki charakter.
Wizyta u fizjoterapeuty umówiona, ja zasiadam do montażu, a tutaj jeszcze przy końcóweczce chciałam Was podpytać, jakie kwiatki posadzić, co polecacie, coś do doniczek, ewentualnie do ziemi, ale bardziej do doniczek, bo wiem, że Wy się znacie, ogarniacie tematy ogrodnicze, a powiem Wam, że no mam tutaj mnóstwo iglaków, jestem w tych szkółkach, fajne są drzewka, ale ja tego nie potrzebuję. Ja chcę tutaj coś kolorowego, ewentualnie coś do donicy na taras albo przed dom. Tak sobie myślę, także dzięki za oglądanie. No i przepraszam, że nie było w weekend vloga, ale musiałam się jakoś zresetować, po prostu miałam wrażenie, że ciągle i ciągle gadam o tych tematach gojenia ran, zdrowia. Chciałam coś nowego i przyszło to słońce i ogrodnicze tematy wpadły jak złoto, także nie wiem, czy będę w niedzielę wrzucać te filmy, albo będę po prostu wrzucać krótsze, a częściej. Dajcie znać właśnie, co wolicie. Godzinne vlogi, czy takie dwudziestominutowe, trochę może więcej, ale na przykład dwa razy w tygodniu. Buźka i do zobaczenia, pa pa.